Co to było?
Kamień był...
What the fuck is this?
Ej! A!
Bitch!
A!
Nie bij mnie, bij jego!
A! A ty się palisz! Ja nie mam czym go bić, ja go, nie wiem, świeczką!
Ja go klockiem biję.
Dobra, dawaj go świeczką, dawaj go świeczką!
Ja biję klockiem.
Świeczka leży.
Świeczka leczy?
Leży. Coś z niego wypadło? A jak się ekwipunek otwiera?
E, tab.
Inventory, tab.
Czekaj, wychodzimy.
Świeczkę mam.
Wow. U, co to? Nie bij go, nie bij go! Co ty? Czemu ty go bijesz?
Świeczką, świeczką!
Zostaw go! <laughs> Ta, ta co gule.
Doję krowę.
Z pięści go tłucze.
E, dobra, ale jego się chyba nie da zabić.
Nie, bo tylko, tylko tak spankujesz. Jaki wielki chłop, to jest Lox.
No on, patrz jak ucieka, ja go nie mogę do... Twarz go nie mogę.
Się dziwisz? Biłaś go. Tam <gasps> jest jakiś zamek.
Czekaj, ja chcę drzewo ściąć.
Drifting Plains. Tu można driftować. Wcale nie, nie można driftować.
Dobra, ale tu jest coś nie tak.
Czemu?
Jeden.
To patrz na to. Ja zdobędę więcej.
Ale czemu...
Pa. Tysiąc. What?
Stop, czemu ty mnie bijesz cały czas?
<laughs> Wcale nie, ja nie biję ciebie. Ja biję drzewo, zostaw mnie. Ja ciebie nie biję, fuck you.
Ja prawie nie mam H P!
Ja mam pół H P, połowę.
A mi już serce bije. Ja muszę coś zjeść. Co to jest? Mogę to zjeść? Nie. To. To mogę zjeść?
Dobra, chodź do tego, chodź do zamku. Ej, tu jest dom.
Nie, to jest pszenica.
Mieszkamy tutaj? <gasps> Mam tu rzeczy. Wheat seed. Iron ore, stick. Why you do this? Dlaczego ty mnie bijesz?
E!
Co?
Ciśnij C.
Wow!
Chciałem sobie przybliżyć.
To jest Martynka. A to jestem ja. I... Martynka ma uszy i wąsa. Co? What the fuck? <laughs> Co ta robi? The fuck is this?
Robię campfire.
A tu jest. Campfire, wooden chest. O, sword. Mam! Ja mogę zrobić miecz. Craft. Zrobiłem miecz. Siekierę. Craft.
Gdzie?
Zrobiłem. I pickaxe zrobiłem.
Workbench. Aha. Co to jest?
A, panato.
Any stone. A jak, skąd tu masz stone?
No mówiłem przecież, że możesz zbierać ziemi.
Jak, jak ty zrobiłeś miecz?
No tam miałem na dole, na tabie.
Nie wytrzymam zaraz!
Chcesz się bić? No dobra, no to lecimy. Let's go.
Coś biega, tu coś biega, jakiś szczur.
To ja.
Jaki szczur? Co za szczur? Ja go leję. Nie, ja go nie leję. Jednak ma za duże oczy, żeby go lać. Co ty tam masz?
Dobra, znak pokoju, to ty nie rozumiesz.
Że co?
Znak pokoju.
Nie jest tak w pokoju, to jest tak.
No ale to też kiedyś, jak nie było tarczy.
No ja w sumie... No. Ja się idę bić.
Co to jest chrude kaczet?
Nie wiem. Zszedłem na dół do piw do tego.
Siekiera?
Do piwnicy. Zszedłem do piwnicy. Ej, tu ja tu kopię coś. Ej, tu były potwory chyba.
Królik! Ale duży. Ej, on ma rogi. Dobra, ale ja chyba robię coś nie tak. Te króliki są niezniszczalne.
Ja jestem w piwnicy.
Jakoś bardziej boli tutaj zabijanie zwierząt, wiesz?
Bardziej boli? No bo one mają duże oczy.
Tak.
To dlatego. Ja zbieram koper, synu.
Dobra,
Ale fajne są te. Fajne są yy, rudy. Rudy kopru. Tu koperek.
Auto step up off. Bo mnie wkurzy, ja chcę ściąć drewno, no to chodzi.
What the f... To jest szczur i on ma czerwone oczy! Zabiłem go. What the f... Ja umieram, ty!
Pierwsza śmierć.
Nie, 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 nie. Tree sap. Mogę to zjeść? Nie. Ja muszę coś zjeść. Um.
No to mamy kominek gdzieś.
Jak się to zjada?
No tak jak w Minecrafcie.
O, mam jakieś jedzenie. To nic nie daje!
Dobra, mi się nie...
Co to za, za wykrzyk jest? On mi daje za... Chłop zniknął. Jakiś szczur chciał mi dać zadanie i potem zniknął. Dobra, najpierw to sobie może jakąś bazę zbudujmy. On mi chce dać za... What the fuck, by...
Robię łopatę.
O, mięsko. Czy ja idę bić wielkiego pająka? Pająk!
Da się zrobić deski? <gasps> Zrobiłam! Zrobiłam trzy kilofy.
O, nie, porobiony. Czemu?
Eee... Shit happens.
Gdzie ty jesteś? Tu.
Mam trzy kilofy.
Shift happens.
Dobra, tam coś łazi, chodź na niego.
No niego! Co to za goblin? He! Widzisz, on chce dać zadanie.
A, bierz to. A, tam zadanie nie obchodzi.
To my siebie po...
Dawaj, zbezcześcimy zwłoki jeszcze.
Czekaj. To... Ała!
A z niego coś wpadło? O, ja coś mam. Light hide.
Ptaki tu latają. Kaczka lata, co prawda nieudolnie. Ale lata. Mogę rzucić mieczem w nią? What the f... Patrz na to! Patrz na to, patrz na to, patrz, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie.
<laughs> I tak dostałaś na łeb. Zostaw mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. A jak ty, jak się bronię, to też mogę bić. To bije?
Możesz mnie nie bić?
Czy mnie nie bić? To. I to? Nie. Turn on, co ja mam tam rzucić? Drzewo.
Dobra, umarłam.
Serio?
Ale daj, mam swoje rzeczy. Git.
Ta co umarła.
<clears throat> Lis mnie zabił.
Ty. Można wyłączyć ten, zapalić i zgasić ogień.
Piesek? Dobra, mogę go jakoś o ten? Zostaw mnie!
No i masz piesek.
Masz! Nie, weź się do mnie to mięsko. Czemu ja to jem?
On cię bije, czy co on robi? On cię bije. U, u. Wiesz co? My musimy bardziej uważać, bo to jest to P V P. Dobra, mam ten, mięsko z niego. I co tu wypadło?
Czemu mi nie pokazuje, czy ja jestem głodna, czy nie? Skąd ja mam wiedzieć, czy jestem głodna?
Nie jesteś głodny, nie ma głodu chyba.
Skórę potrzebujemy do łóżka. Jakąś. Ja mam tylko jedną. Potrzebuję, musimy...
Zobaczę co...
Co tam jest?
Ile on ma życia?
Owieczki! Ja nie chcę ich zabijać, Kamil.
Ich nie zabijaj.
No muszę.
No muszę... Gdzie ty jesteś w ogóle?
Tam ktoś jest.
Widzę, idę do niego. Chodź tu.
Czemu on się nie pali?
Easy, porobione.
Mo- a można wyłączyć P V P?
Można. O!
I mi tu gadał coś. Dobra, mój miecz się świeci ogólnie.
Mój też. O! Umieram! Uuu!
Nie! Dobra. Mogę teraz pieska oswoić? Jak mam kości?
Ja nie wiem, to nie jest Minecraft.
Dzień dobry.
Spadła. F to turn off. A mogę to rozwalić? O, mam takie to świecące teraz. Ale to jest, to nie jest fajne. To nie jest fajne miejsce, Martyna.
Dobra, ja zabieram im rzeczy po prostu, są fajne lampy.
To jest niefajne. Ja mam tą lampę już. Jedną.
Ja tu tabliczki zabieram lampy. Ja nie wiem, jak je zrobić.
Też zabieram lampę.
W stanie. Ej, nie, to po prostu chyba deszcz pada, Kamil.
Gdzie? Nie, bo jak stąd wyjdziesz, to przestanie.
Nie, dalej pada.
Nie, nieprawda.
O! Już nie pada, a czemu tak?
Widzisz? Nie wiem, bo to pewnie tam jest taki biom. Idziemy tam? Tu są jakieś rzeczy. Do tego zamku? Tam jest jakaś fontanna.
O, drewno zbieram.
Chyba. Można pływać?
Można. Ryby! Złoto!
A jakie... O, dobra, dziękuję.
Złoto pod wodą.
Czemu ryba nie schodzi na hita? Co to jest za...
No bo rybki lubią pływać.
Żarty jakieś. Z pochodnia, no. Ja idę do cave'a. Diamenty.
No tu jest.
Znalazłam lochy, Kamil.
A ja znalazłem świątynię.
A nie, dobra, to szczur. Lochy.
Um, ja znalazłem coś fajnego, Martyna.
Lina.
Chodź tutaj, musisz do mnie przyjść.
Ale ja mam lochy, tu mogą być skrzynki.
A ja znalazłem coś lepszego. Ja znalazłem boss fight chyba.
Co? Nie mów do mnie tak. Nie. Dobra, nie, ja wychodzę stąd. Nie bij mnie! Nie bij mnie!
Gdzie ty jesteś? A, no to ja tam na dole byłem i tam był jakiś wielki boss.
Dobra, ja to chcę.
Nie, nie. Rozwaliła. Czekaj. Yy, wiadro.
To jest kościół, weź usiądź, jo.
Chcę wiadro. Co ty zrobiłeś? Czemu ty niszczysz? Usiądź sobie. Ja siedzę. Przyszła zbezcześcić cały ten. I spadła na dół.
Uuu, o.
O tym właśnie gadałem. Cześć, zjem sobie coś. Nie zjem chyba nic, bo nie mam jak, bo to jest wszystko nieupieczone. Fuck.
Miałam upieczone. A nie, to nie jest upieczone.
Zjem surowe, co się stanie? To da troszkę jedzenia. Ty tam masz skrzynkę?
Puść potkę.
Co tam było?
Leather stamina. Uuu.
Ej, on mnie bije, on mnie bije, on mnie bije. Ła!
Ale ja mam potkę na staminę.
Ła!
Pa, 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 pa. Gdzie jest jego życie?
Nie wiem. Ja się bronię.
Czekaj, musisz tak, pa. O kurde.
Ja tankuję.
Pa, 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 pa. Eee, łatwo, łatwo.
Jeee, ale ciutko porobiony chłop. Idziemy do tego portalu? Uuu, to są jakieś rzeczy. Łuk! Mam łuk. Dobra, ja rozpalę ognisko tutaj. Charcoal. Jedno mi się chyba spaliło.
Dobra, co ja mam rzucić? No jo, chcesz kill off?
Ja tak. Nie, ja mam.
Bo mam, mam trzy.
<laughs> Nie, dzięki. E, moss wyrzucę. Plant fiber wyrzucę. Green Crystal Shards to zostawię, nie wiem co to. Iron Ore. Blue Flax.
Wooden bucket.
Dirt.
A ja w ogóle chcę sobie... A, jest ognisko.
Light Hide Venom Sac. Ball Sack. Maple Log. To zostaje. Yellow pet... Co? Yellow Petals. Sticks and Stones. Co to jest? Calcite. A ty masz, co tu masz do gotowania?
Różne rzeczy.
Ja nie mam chyba, czekaj.
Tak.
Co ty, skąd ty masz takie rzeczy? A mam, mogę takie?
Się złowi... Ej.
Roasted vegetable.
Roast vegetable.
Mam, git. Ja idę tu.
Yo, what the f... Chodź tu, patrz na to. God damn.
Siema! Timo!
Imo. <laughs> Co on robi?
Co?
Mogę z nim pogadać? Nie bij go tylko.
Ma jakiegoś tego? Nie chcę go bić. Jest zbyt cute. Nie mogę tu nic podnieść.
Nie. A tu się nie da. A.
A mogę go uderzyć wtedy? Nie mogę go uderzyć. Gdybym mogła, to bym zrobiła.
A co ma kwiatek?
Bo to jest kobieta.
A, sorry. A facet? A, no dobra. Kobieta ma kwiatek, facet ma trzy kwiatki.
Jest po prostu gejem.
A, no dobra. Why are you gay? <gasps> Tu są większe.
Ja sobie to odpalę. O nie!
On coś mówi.
Grał!
Trade. Mmm, nice. Mogę kupić od niego yy, ten Under Construction sign. Co nie? Ale muszę za niego zapłacić Under Construction sign.
Dobra, to jest Mike Wazowski.
Mike Wazowski. Faktycznie.
Albo ta stara baba, co tam była też z jednym okiem. Czyli to jest trading.
Co tu można kupić?
Trading station jakieś.
Pumpkin pie, meat pie, spices. Dzień dobry.
Ale mają łóżko fajne.
Poszło spać.
Wyjdź z mojego domu.
To nie jest twój dom. Chciałabyś, żeby to był twój dom.
A kogo to jest łóżko?
No nie, nie wiem. Mu...
Moje łóżko.
Tato, dlaczego cię mogę bić? To mnie, to tobie. Tu coś jest. O. Ej, to... W ciebie jakieś kropki lecą. Ty wyglądasz jak Michael Jackson. Hi, hi. <laughs> W ogóle... Słychać ciebie tylko tak.
To idealnie. Tutaj sobie jakieś ofiary mamy składać, czy co?
No, ja ciebie złożę tu w, w ofierze.
Nie możesz, nie ma takiej opcji.
Co to jest? Ja kliknąłem na to. Rewards. Co tu jest? Jakiś memories. Ja mogę coś kliknąć. Cubek. Mi się memory zrobiło. Sapling. Found in Forgotten Temple. Bom, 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 bom.
Myślisz, że jak stąd skoczymy, to, to umrzemy?
Skąd?
Trzeba sprawdzić.
Skąd?
Stąd.
A, no dobra, for science, co nie? Ty pierwsza.
Nie, bo ty nie skoczysz. Dobra. Pa, pa, pa. Nie żyję. Żartowałam, żyję. Żyję i mam wszystkie rzeczy i jestem po prostu przy portalu.
Serio?
Tak.
Sprawdzę to.
Nie kłamałaś mnie. Wpadłem do portalu!
<laughs> Chłop się tepnął.
Ej, gra mi wywaliło, co jest? Gra mi się wy ten wykrzaczyła. Pamiętaj, nie wchodź tyłem do portalu.
Jest tylko miecz.
Co, miecz?
Nie widzę cię, jest tylko miecz.
Jak nie widzisz mnie?
Tylko miecz masz.
Nie no, jestem cały u mnie.
Jesteś mieczem.
No to nic, trudno się mówi.
Ale ty jesteś u mnie knagą tylko! O, już nie.
A teraz?
Ale tam jest noc.
Oj, oj, oj.
Ja idę w środku spać, bo się boję.
Gdzie jest łóżko?
W kościele.
W kościele, idziemy spać w kościele. Spanko. Z, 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 z. Oj. <laughs> Obydwoje to samo zrobili.
Trochę mgliście.
<laughs> Trochę, tro, trochę liście.
Bo jest mapa tutaj, Weronika. Mapa. No mi tak szkoda zabijać. O co to leci do ciebie?
Co, czemu on się świeci?
Leci do ciebie jakieś punkciki.
On się świeci.
Jest tak głupie zabijać te zwierzęta, nie wiem, patrz na nie. No nie mam miecza, patrz.
Ta świnka umarła.
Zobacz.
Ja musiałem tamtą świnkę zabić, bo ona miała Auschwitz.
No ja tu chyba będę wegetarianinem, nie? Bo ja...
<laughs> Powiedziała. <laughs> Powiedziała, bijąc świnię.
A weź tam.
Czekaj, my musimy zrobić najpierw bazę wypadową, skąd będziemy wychodzić, bo mamy full... My mamy full, full ten, full inventory.
No ale to trzeba ładne miejsce znaleźć, o ile tu są takie, nie wiem, tu jest chyba wszędzie płasko.
No dobra, by, by, ten, wybudujemy sobie ładne miejsce. Ale tak, żeby daleko od potworów, co nie? Ty, ale chyba, nie, idziemy do spawnu chyba, co? Przy spawnie gdzieś, bo my nie umiemy zmienić spawn pointu, ani nic, ktoś dołączy do gry, jakaś Weroniczka albo ktoś. I będzie kicha, będzie musiał biegać sto kilometrów. Dawaj do, do spawnu. Lis! What the fuck, zesrał się na mnie. Czekaj, bo on coś chce. On też ma Auschwitz.
Czy w ogóle?
Ja idę za nim.
Ja takiego szczura zabiłam.
Ale on na niebiesko mi się pojawiał. Ej, what the fuck? Co, co jest? Bije mnie.
<laughs>
Jo, mnie bij. No czemu ty mnie bijesz? Musiałem go zabić, to była ten. On mnie zaatakował, ja się tylko broniłem.
Możemy teraz zabić te byki?
I on ma znowu Auschwitz. Ja już go zabiłem jednego. Pełno ten, mięsa wypada. Co, o co chodzi z tym?
Długo jeszcze? O.
Dobra, budujemy gdzieś tu dom. Albo robimy renowację tego, co tam jest. Chodź, zrobimy renowację.
Gdzie?
Tu, tego, tu gdzie tu kaczki latają.
Ja nie umiem budować tutaj.
Ja też nie, ale się nauczymy.
Masz workbench? Zabrałeś stamtąd?
Yy, jo, mam gdzieś przy sobie, tu jest.
Weź go tu gdzieś postaw.
Tu w środku chyba, co? W domu. A, tym, dobra.
I co tu można zrobić teraz?
Sztylety mogę zrobić. Crude daggers.
A ja chcę tylko zrobić deski, nie?
Ja chcę sztylety.
Jak zrobić deski? Ja nie wiem. A, Builder's Workbench. Prawdopodobnie, ale ja
Patrz na to! Pa! Czekaj, bo musimy się naładować. Pa, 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 pa. Widziałaś?
nie, nie patrzyłam.
To patrzyłaś?
Builder's Workbench.
O, zrobiłaś?
O!
Pokaż. Uuu.
Dobra, mam pełno drewna. A włożyłeś co?
A, dobra jest.
Czy są drzwi?
Okej, czyli trzeba tak. Najpierw to potrzebujemy schody. Chyba. To są schody? Dwiże.
Ej, a jak... A, rotate, o. Oj. Mamy drzwi, Kamil!
Nice.
A jak się robi łopatę? Oj.
Ej, nice! To są takie podwójne drzwi, one się razem otwierają. Chcę tą...
<laughs> Wszedłeś we mnie!
Why you do this to me? Zrobiłem jeden hardwood roof i to jest tak jak tu jest? Nie, tu nie jest taki.
Tu jest słomiany. Chyba że... Chyba że on...
Oj! Um. Oj, oj, oj.
No dobrze.
A, fuck you!
Tak, no zobacz, jak chcę zrobić płaskie, to to... Oj, oj. No tak to nie.
No bo tam musisz to rozwalić.
Zobacz, tu nasz, nasz tort, coś się... No nie chcę tego rozwalać, to jest dach.
No ale ten, ten, za, za, to ci zasłania.
Co to w ogóle jest?
To, no to tu było już.
Zaraz się zabiję, no nie wytrzymam. Nie wytrzymam. O, nie mogę! Nie, ja się zabiję. Tu się budować nie da. Ja chcę to po prostu postawić tu.
Tu od boku.
No,
Ja buduję dach.
no zobacz, nie wytrzymam. Ja się, dobra, ja się zabić. Elo.
A te dwie ty położyłaś, czy one tu już były?
Jestem zajęty teraz. Dobra, deski mi się skończyły.
What the fuck? <laughs> Leży sobie. <laughs>
Weź raz tą wieżę.
Fuck you, sama sobie rozwal. Teraz musisz zrobić drugą. Jak ty to rozwalisz? Musisz zrobić drugą i potem niszczyć dwie. Nie, bo jak rozwalę tu, to się nie rozpadnie, co nie? Nope. Rozwalaj się to sama. Skąd wziąć softwood? <laughs> Co ty robisz? Aha! Musisz to zniszczyć. <laughs> I potem drugą zniszczyć w dół. Ty, tylko nie spadnie, co nie?
Bo miałam za mało drewna, to bym do samej, na samej górę nie dała.
U, trafiła. E. Nie lecą na hita.
Żałosne. Co się patrzysz?
Fuck you. A, dodge and weave.
Diabeł to się długo rozwala.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jeszcze. Uuu, spadłem na dół. Jeszcze pięć, ta jeszcze to rozwala. Jeszcze pięć.
Co to jest, dzik? Dziki! Nie będę ich zabijać przecież.
O!
Zbyt cutesy. Po co oni te zwierzęta takie cute zrobili?
Specjalnie.
Specjalnie?
Specjalnie, żeby ich nie zabijać. Czemu nie można postawić? O, teraz jest.
Mam softwood! E, tu się nos robi chyba.
O, jest, dobra. Um, światło by się przydało u nas w domu. Jak zrobić pochodnie? What the fuck is this? Memories. What? Pochodnie, potrzebuję tree sap. Dawaj tree sap. Krzycz Trypson. Uuu.
Mieszkam tak daleko, no co, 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 że co? Mieszkam tak daleko. Tu się robi noc, ja się boję.
Nasz dom wygląda jak gówno.
Ale jest nasz, tak?
No tak.